Pokój i dobro. Witamy Was w czwartym odcinku z serii Odbanalizować świętego Franciszka. Dzisiejszym tematem jest wcielenie naszego Zbawiciela.
Momentem w życiu świętego Franciszka, w którym najbardziej widać jego kult i jego cześć do Jezusa Chrystusa, który przyjmuje człowiecze ciało, jest moment opisany między innymi w życiorysie pierwszym świętego Franciszka autorstwa brata Tomasza z Celano, kiedy to Franciszek w małej wiosce górskiej w Greccio, dokładnie w grocie skalnej, gdzie mieszkały zwierzęta, urządza szopkę, czy też pierwsze jasełka. Tomasz z Celano pisze tak. Nastał dzień radości, nadszedł czas wesela. Z wielu miejscowości zwołano braci, mężczyźni i kobiety z owej krainy, pełni rozradowania według swej możności przygotowali świece i pochodnie dla oświetlenia nocy, co promienistą gwiazdą oświeciła niegdyś wszystkie dnie i lata. Wreszcie przybył święty Boży i znalazłszy wszystko przygotowane, ujrzał i ucieszył się, mianowicie nagotowano żłóbek, przyniesiono siano, przyprowadzono wołu i osła. Uczczono prostotę, wysławiono ubóstwo, podkreślono pokorę i tak Greccio stało się jakby nowym Betlejem. Noc stała się widna jak dzień, rozkoszna dla ludzi i zwierząt. Przybyły rzesze ludzi, ciesząc się w nowy sposób z nowej tajemnicy. Głosy rozchodziły się po lesie, a skały opowiadały echem na radosne okrzyki. Bracia spieszyli, oddając Panu należne chwalby, a cała noc rozbrzmiewała okrzykami wesela. Święty Boży stał przed żłóbkiem, pełen westchnień, przejęty czcią i ogarnięty przedziwną radością. Ponad żłóbkiem kapłan odprawiał uroczystą mszę świętą, doznając nowej pociechy. Franciszek łączy Greccio, łączy żłób Jezusa Chrystusa z ołtarzem. Zorganizował to wydarzenie w skalnej grocie nie po to, by były to jakieś barwne jasełka dla jakichś pustych uciech. Dla niego chodziło o to, by przyszli ludzie w czasie mszy świętej, zobaczyli narodzenie Jezusa. Pragnął bardzo obudzić zmęczone, zdrętwiałe, zaspane ludzkie serca właśnie tą wielką miłością Boga, która według niego objawiła się w żłobie, w prostocie i w pokorze.
Nie wiemy, czy pomysł z wystawieniem jasełek, z tym zobrazowaniem wcielenia Syna Bożego, czy to był indywidualny pomysł świętego Franciszka, czy ktoś mu go podpowiedział, ale na pewno wypływało to z jego duchowości, która łączyła tą niedolę Pana Jezusa z niedolą człowieka.
Aby każdy mógł się utożsamić z tą biedą, w którą wchodzi najwyższy władca, który nie wstydzi się przyjąć ludzkich słabości, który nie wstydzi się z nami właśnie utożsamić.
Tomasz z Celano kontynuuje, czy też podaje pewną konkluzję opowieści wydarzenia z Greccio takimi słowy. Pewien cnotliwy mąż miał dziwne widzenie. Widział w żłóbku leżące dzieciątko bez życia, ale kiedy święty Boży zbliżył się doń, ono jakby ożyło i zbudziło się ze snu. To widzenie nie jest nieodpowiednie, gdyż w wielu sercach dziecię Jezusa zostało zapomniane. Dopiero jego łaska za pośrednictwem sługi świętego Franciszka sprawiła, że zostało w nich wskrzeszone i wyrażone w kochającej pamięci. Dlatego też wydarzenie wcielenia Jezusa Chrystusa ma dla Franciszka tak bardzo mocny i symboliczny wymiar i jest rzeczywistością na każdym ołtarzu. Święty Franciszek mówi w pewnej modlitwie, że uwielbia Jezusa obecnego na wszystkich ołtarzach kościołów na całym świecie. Boże Narodzenie staje się podczas każdej Eucharystii. Mówiliśmy w poprzednim odcinku o wielkim kulcie świętego Franciszka wobec ciała pańskiego i ono ma także wymiar w jego kontemplacji Bożego Narodzenia.
Jeżeli święty Franciszek chciał obudzić to pragnienie Boga w drugim człowieku, to najlepiej było mu to uczynić właśnie przez ukazanie wcielenia. My sami, kiedy zamkniemy oczy, możemy sobie wyobrazić, jaki Jezus przed oczami nam staje. Właśnie ten biedny, ubogi, to małe dzieciątko jest najlepszym obrazem, który możemy przyjąć. Jest dla nas takim pierwszym motywem, który jest dla nas możliwy do przyjęcia w swoim życiu. Dlatego święty Franciszek właśnie decyduje się na to, aby Pana Jezusa najpierw ukazać jako małe dziecko. Franciszek chciał ukazać ludziom drogę poszukiwania Boga. Droga, na której można go spotkać, to droga pokory. Najwyższy Bóg wchodzi w ubóstwo. Jeżeli mamy gdziekolwiek Boga znaleźć, to również właśnie na tej drodze pokory, naszej pokory, przyjęcia naszego trudu, naszego znoju w takim Bożym kontekście.
Ten bardzo poruszający obraz dzieciątka, które potrzebuje opieki, święty Franciszek widział także w tym wymiarze Słowa Bożego.
Słowo wcielone, jak czytamy w prologu do Ewangelii Świętego Jana, właśnie ma tutaj konkretny swój wymiar. Franciszek bardzo czci słowa święte. Nie pozwala, by były byle jak przechowywane, by słowa były rozrzucane. To jest jego konkretne przywołanie właśnie, że słowo staje się konkretem, że słowo staje się ciałem. Nie tylko to słowo w postaci wyrażenia w Betlejem, narodzenia się dzieciątka Jezus, ale w postaci kontemplacji słów świętych. Kiedy Franciszek kontempluje Biblię, kiedy rozmyśla nad słowami Bożymi, w nim powstają pewne bardzo konkretne decyzje, rzeczywistość, przemiany życia, założenia zakonu. Zawsze w ważnym, przełomowym momencie swojego życia Franciszek bierze do ręki Biblię, czyta ją i to słowo natchnione daje mu pewną bardzo konkretną decyzję, czy też rzeczywistość. Często Boże Narodzenie kojarzy nam się z taką tkliwą, bardzo przyjemną, rodzinną atmosferą, zapalone światełka choinki, jest wtedy bardzo miło. Ale Boże Narodzenie to też właśnie podejmowanie przez nas Bożych decyzji dzięki kontemplacji małego, bezbronnego dzieciątka z groty w Betlejem czy też w Greccio, ale też dzięki medytacji nad tekstem świętym, który rodzi w nas Boże decyzje.
Nam, ludziom XXI wieku, Boże Narodzenie kojarzy się z takim szczególnym momentem, nieco wyrwanym z ludzkiej rzeczywistości. Przerywamy jakieś kłótnie, spory i ten czas jest inny. A to wcielenie w oczach świętego Franciszka oczywiście przenika wielka radość, ale łączy się także z utrudzeniem. Celebruje on też te trudne momenty wcielenia, ukazuje uniżenie się Syna Bożego. Również i my spróbujmy zrozumieć, jak święty Franciszek, że głębokie przeżywanie trudu, jakiegoś wyrzeczenia daje prawdziwą radość. O przeżywaniu radości mówił święty Franciszek bratu Leonowi. Czym jest radość doskonała? Właśnie pośród trudu, pośród uniżenia.
Święty Franciszek używa bardzo prostych i czytelnych znaków dla ukazania bardzo głębokich treści i myślę, że jego współczesność również polega na tym, że w tym świecie, który poszukuje różnych wielkich doznań, pełnych splendoru, wydarzeń, które miałyby opisywać duchowość, ale też nasze poczucie ludzkiej satysfakcji, te proste słowa i proste gesty świętego Franciszka są jeszcze bardziej głośne i jeszcze bardziej przemawiają do naszych serc, które może gdzieś tam już trochę zasnęły z obawy, z różnych lęków, z różnych trudności, z różnych sytuacji, które w życiu nas spotykają. Skoro Franciszek w Greccio tym bardzo czytelnym znakiem Jezusa rodzącego się na ołtarzu obudził serca zdrętwiałe, Myślę, że i dzisiaj moc Jezusa Chrystusa przychodzącego na ołtarzach całego świata budzi nas z naszych letargów.